Wiem, jak żyje się tu między prawdą a Bogiem. Puls bije szybciej i mocniej, jak czujesz, kiedy zgubiłeś opcję. To nie jest bajera, ona to, że czuję, jakbym znów pomylił proporcje.
Myszkowska emigracja, panowie, powiedzcie coś o tej fladze.
No to inicjatywa powstała ile? Sierpień, lipiec, sierpień. Stwierdziliśmy, że jak już jeździliśmy na Myszków, połapaliśmy się w Niemczech, w Anglii, mamy gościa ze Stanów Zjednoczonych, jest Holandia. Próbujemy coś dla młodzieży myszkowskiej zrobić. Zobaczymy, jak się to uda. No, w grudniu będzie pierwsza niespodzianka przygotowana dla młodzieży.
Czyli co, jakiś urlop, że jesteście w Polsce?
No to specjalny przyjazd na mecz,
Co, Radzionków?
żeby debiut zrobić. Wiadomo, tutaj nie ma takich meczów, żeby można było jeździć. Radzionków to jest chyba jeden taki fajniejszy wyjazd, że tu są kibice też domowi, tak? Także można się pokazać.
Ile kilometrów musieliście zrobić tutaj?
No ja akurat mam 900, 940.
A jak będzie dzisiaj?
No dzisiaj do przodu jak może być. Po co tu przyjechaliśmy?
A jak będzie na sektorze?
Na sektorze na pewno będzie wyjątkowo dobrze. Na pewno tutaj w Radzionkowie już dawno czegoś takiego nie było.
No. <laughs> To trzymamy kciuki.
Do zobaczenia i po zwycięstwu.
Dzięki wielkie.
No hej.
Patrzysz na mnie? Siema. Jak może być inaczej?
Jaki wynik? No to trzymamy kciuki. Panowie, jak tam przewidywania dzisiaj?
Spodziewam dobrego meczu, jak zawsze z Myszkowem. Ale też się spodziewam, mam nadzieję, że będziemy wracać tak jak zwykle po meczach u siebie z wami, czyli uśmiechnięci.
Haha, my liczymy na przełamanie w końcu w tym Radzionkowie. Zobaczymy, jak będzie. Dobrego meczu.
Dzięki wzajemnie.
Panowie, pierwszy raz na Radzionkowie, czy żeście już tu sędziowali?
Nie, byliśmy już.
Stare czasy.
Stare czasy.
A Myszków żeście sędziowali, czy jeszcze nie?
Ale to dawno. No, Myszkowa ja dawno nie miałem. Parę lat temu.
Ja też już dawno nie miałem z wami do czynienia.
No to co? Powodzenia życzę.
Dziękujemy wzajemnie.
Wzajemnie.
I oczy dookoła głowy.
Musimy. Jedziemy, jedziemy.
Panowie, dwa słowa ode mnie. Przede wszystkim tak, wy jesteście tu z grania, za wami jeżdżą kibice, was tu dopingują, wasi miejscowi, gracie dla nich i tyle. A my jesteśmy tu po to, żeby jakoś to pilnować porządku. Jak się tak przyjrzycie mi, to zauważycie, że to nie jest mój pierwszy mecz, w związku z czym myślę, żebyście nie próbowali na mnie wywierać jakiejś presji. Nie latali za mną, nie gadali, jakie decyzje mam podejmować. W zamian obiecuję, że my postaramy się nie podpowiadać wam, do kogo podawać i komu zagrywać. I to jest wszystko, co z mojej strony. Ja zawsze zdążę gwizdnąć, nawet z opóźnieniem. Patrzę przez pryzmat dobra drużyny, także spokojnie, nie nerwowo, panowie. A resztę to na boisku.
Nasz dzisiejszy plan i odebrać moc. I zawsze będziemy Siderland, Siderland, na tle żółto-czarnych barw. Siderland, Ruch Radzionków, GKS.
Tutaj na tym stadionie jak zawsze kultura i rzeczywiście obydwie drużyny. Bardzo serdecznie dziękuję, życzę Państwu dobrego sportowego widowiska. No i drodzy Państwo, pierwszy gwizdek już za nami. Wielu, wielu, wielu wspaniałych.
Dobra, Krzysiu! Tak, dawaj, dawaj. Jeszcze Krzysiu. Pójdzie, pójdzie. Krzysiu cały czas, podpadaj, Poldi! Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, do środka! Patryk, Patryk, wąsko, Patryk! Uchro, Uchro, chodź!
Dawaj, dawaj, dawaj! Patryk, trzeba obniżać, Patryk! Obniżamy szybciej przy tych akcjach!
Przypomnę, drodzy Państwo, i bardzo się proszę o to, aby powstrzymać się od używania środków pirotechnicznych.
Skibi, Skibi! Bliżej w środku musicie być z Pawłem!
Bo to niebezpieczne dla wszystkich.
Panowie, jak tam będzie w drugiej połowie?
Wygramy, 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 wygramy.
No jakie wrażenia po pierwszej połowie?
Ostatnie minuty pierwszej połowy były dobre. Ostatnie minuty pierwszej połowy. Mam nadzieję, że coś zrobimy i przynajmniej remis.
Panie Leonie, jak będzie?
No ciężko.
Wywieziemy punkty czy nie?
No, wywieziemy, ale ciężko będzie, ciężko.
To trzymamy kciuki.
Tylko MKS!
Odwrócimy ten wynik czy nie? Panie Tomku!
Tak, odwrócimy.
Jak będzie?
Dobrze będzie.
Jeden Tomek, drugi Tomek.
Małomówni. Miło nam widzieć byłego szkoleniowca MKS-u Myszków, jak jeździ za tą swoją drużyną.
No, jestem akurat na kiełbasie.
<laughs> No co?
Jak będzie?
No jak, a co o meczu?
Fajny mecz, dobry mecz. Dobre tempo.
Dobry.
Jest to oglądać.
Damy radę coś strzelić, czy nie?
<laughs> To jest piłka, no. Jest 1-0 i wszystko jest do przewidzenia. Myślę, że sprawa jeszcze jest otwarta, nie?
No to trzymamy kciuki.
Trzymamy kciuki.
No i gramy, drodzy Państwo, czas ruszył. 45 minut ostatnie tej jesieni, 40.
Łukasz Michalski, odpowiedzialny za media w Ruchu Radzionków. Łukaszu, no myślę, że w czwartej lidze chyba jesteście niedoścignieni, jeśli chodzi o media klubowe.
No, miło mi to słyszeć, aczkolwiek uważam, że w tej lidze jest parę ekip, które próbują nas ścigać. Nie mnie oceniać, czy już im się to udało, czy nie. Ja myślę, że wy też jesteście taką drużyną, która do tego aspiruje, ale mamy Podlesiankę, Rozwój Katowice. Tu każdy ma przynajmniej jakiś wyróżnik, który może zaimponować na tym szczeblu.
Jak długo robicie swoją telewizję? Naprawdę wygląda to profesjonalnie i jest to poziom zdecydowanie wyższy niż czwarta liga. Jak to się zaczęło?
No to się zaczęło jeszcze w czasach Można powiedzieć, minionej epoki, jeśli chodzi o Ruch Radzionków, bo to były czasy, w których Ruch zmierzał do pierwszej ligi. Gdzieś sam zaproponowałem, że może coś takiego by się przydało, mając doświadczenie z innych klubów. No i tak sobie jesteśmy razem już, jakbym miał to teraz policzyć, to 13 rok nam leci. No więc było gdzie nabierać tego doświadczenia i potem tą jakość z pierwszej ligi próbować przenieść do ligi czwartej, w której dzisiaj gramy, ale się nie zrażamy i dalej uważam, że Ruch zasługuje na wszystko co najlepsze.
Czyli nieważna liga, ważna jakość ewidentnie. A jeśli chodzi o same takie sprawy sportowe, no jesteście tutaj na tym Orliku, macie grono kibiców, macie silną drużynę, aspirujecie do wyższej ligi. Są plany, żeby przenieść się z tego Orlika?
Planów to ja raczej nie znam jakichś bardzo <laughs> szczegółowych i myślę, że wszyscy takich planów by tu chcieli. Na pewno są marzenia i te marzenia to mają pewnie tyle lat, ile ta klubowa telewizja albo i więcej. No bo wiadomo, że tym szczytem marzeń dla kibiców Ruchu nie jest ten obiekt, ale fajnie, że ten obiekt jest i że Ruch ma w ogóle swoje miejsce na mapie Radzionkowa.
Jesteś młodym człowiekiem, pamiętasz te czasy Ekstraklasy, to 5-0 słynne z Widzewem?
Jestem młodym człowiekiem, ale nie na tyle, żeby nie pamiętać. Pamiętam, jak mnie tata z okna wołał, że tam Ruch Radzionków z Widzewem 5-0 prowadzi. Ja tego meczu akurat nie oglądałem, ale jasne, że pamiętam, bo to tutaj jest przecież legenda.
Super, życzymy Wam wszystkiego dobrego, zapraszamy do Myszkowa w kolejnej rundzie.
Dzięki, do zobaczenia.